No z czego? No przede wszystkim z kartonów i starego łóżka akademickiego.
Aha. I co, wygracie? Dacie radę?
Jasne, że wygramy, damy radę.
A ile wasz wóz może wyciągnąć na takiej górce?
Tak, no, koło setki.
Wygramy na pewno. <laughs> Znaczy już wygraliśmy. Sam fakt, że tutaj jesteśmy, to dla nas jest jakieś zwycięstwo. No i jesteśmy drużyną pingwinów. Startujemy w konkurencji rodzinnej. Będziemy zjeżdżać na krze.
Przyjechaliśmy z Zielonej Góry, jesteśmy członkami Zielonogórskiego Klubu Fajki. No, nie wypada inaczej, jak tylko zjeżdżać oczywiście na fajce.
No niestety nie było czasu na jazdy testowe. <laughs> Ale jakby co, jest spadochron, będę hamował. Super, jak tylko się dowiedziałem, że jest taka impreza, to nie miałem wątpliwości, że muszę w niej wystartować. Także im więcej takich imprez, tym będzie fajniej.